Hej wszystkim, tu Kimi, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym poznacie mojego nowego podopiecznego. Zapraszam do oglądania. A więc jak widzicie, drogę zaczęłam nagrywać od Dundul. Em, w Dundul mieszka moja rodzina, którą wpadłam odwiedzić na weekend. I właśnie stąd em, wybrałam się na wolontariat. Po zaparkowaniu samochodu udałam się do jednego ze strażników omówić sprawy, gdzie znajdę mojego nowego podopiecznego. W międzyczasie spotkałam moją przyjaciółkę Nadine, która y, także zastanawia się nad możliwością wolontariatu tutaj na posterunku. Udałyśmy się do boksu, w którym czekał chyba najsłodszy kucyk, jakiego kiedykolwiek widziałam. Teraz trochę więcej o niej. Jest to klaczka rasy gotlandzkiej, kucyka gotlandzkiego i na posterunku Sekwoi mieszka już od właściwie źrebaka. Wszystko to dlatego, że jej matka zmarła przy porodzie i po prostu musiała znaleźć jakąś klacz, która by ją mogła wykarmić. No i całe szczęście na posterunku była klaczka, która straciła swojego źrebaczka i mogła zaopiekować się właśnie Holly, bo tak nazywa się kobyłka. I tutaj widzicie, jak sobie brykała na pastwisku i bardzo polubiła się z konikiem Nadine. Ma obecnie trzy i pół roku, przez co niedługo będzie już zajeżdżana i moim zadaniem jest właśnie tego dokonać. A więc to by było chyba na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Jeśli się Wam spodobało, to koniecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę i możecie coś napisać w komentarzach. Z góry przepraszam Was, że odcinek wyszedł taki krótki, ale obiecuję, że następny będzie już zawierał więcej czasu. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!